Dzień dobry, Biernacisko, Dziki Kacper, Zielony Dzik, Litwingres, Gexter W.
Dzień dobry.
Siemano.
Siema! Z tej strony.
Czwarta ekipa Zielonego Dzika i Dziki Kacper.
No nie, mordy. <laughs>
I Kasper.
O nie, wiedziałem, że ja będę.
Jesteś ty?
No ja.
No.
Dobra, łatwo chłopaki, łatwo będzie.
A no.
Nie bójcie się.
Chłopaki, będzie łatwo.
Dzisiaj oprawca.
Będzie
Wygramy to.
Będzie chłopaki.
Czekajcie, szybciutko jeszcze zmienię sobie.
Nie mamy latarki, co nie?
Ta, ta.
Ej, ale tu jest jasno.
Ojej.
Pyk,
Po co nam te
Tu jasno.
stop, przerwa.
latarki?
W tym trybie.
Musimy się napierdalać.
O, dobra. Siema.
Latarkami?
Ej, nie bij, jeszcze nie zacząłem!
Nie.
Aha.
To chodzi o to, że musimy się schować.
<laughs> Kto zabił tego?
W ustawieniach byłem.
Co?
Koks. Koks. Koks runda.
Fajnie, że nawet nie daliście mi ruszyć.
Nie. Koks runda, nie zmieniajcie się.
W ustawieniach zmieniałem i dopiero odcinek zaczynałem.
Kto zabił go?
Bo zatrzymałem.
Kto zabił dzika?
Nie, dobra, kick na Matnuwa.
Ale nie zabija się dzika.
Zepsuł grę.
Ale ja nie wiedziałem, gdzie on jest.
No to lecimy jeszcze raz, panowie.
Dobra, który idiota zabił go na cheatach?
Matnuw.
Matnu.
No to idź zabij. W piekle.
O.
Ajajaj. No, zaczynamy się dobrze.
A czemu na cheatach jego się normalnie da latarką zdjąć?
Ale nie róbmy tak, ok? Nie róbmy.
No.
A to dziku, ty nadal jesteś?
To, znaczy nie, powiem wam tak,
O!
Na respie po prostu nie zabijajcie się i tyle.
gdy będzie do nas strzelał, to my się chyba możemy bronić, czy nie?
Nie, nie możemy.
Znaczy ogólnie, tak,
Zostawmy, że nie.
No.
ogólnie można ten się...
No widzicie, nie bronimy się, a ty Matnuw jak zwykle niższe zasady, przez to masz crasha.
Można się zabijać. Halo. A, bo zapomniałem ogólnie, że mam ten, na przycisk. I gadam i gadam, a tu klops.
A teraz ty jesteś dziku cały czas?
Nie,
Nie, do mnie ktoś
Ale ma kampę
teraz ja.
wali właśnie.
za ścianą. Znaczy za szafką. Ale on go... Ty, kto strzela? A i ten, my jako dzika nie bijemy, pamiętajcie.
No dziku!
<laughs> Ale on do mnie strzelał, no.
Chwila, skąd on ma broń? No nie grajcie tak.
Czekajcie, nie, dobra, znowu szybka zmiana ustawień.
Dziku!
Ale nie
Ale ten
Jezu!
macie go atakować!
zombie był.
No to
Na respie.
No tylko, że ty biegałeś, a ja
dajesz mu się dać
Dobra.
strzelałem.
zabić, a nie go zabić.
Dobra.
Dziku!
Nie, dobra.
Przestańcie, serio, bo to jest denerwujące.
Przynajmniej zaczniemy od nowa, zaczniemy od nowa, panowie.
Granie z debilami nie ma sensu.
No właśnie.
<laughs> I to co ty jeszcze robisz?
A.
Nie wiem.
Wyjdzie.
No to.
Ale dziku, gdy cię zabija, to uciekasz albo się dajesz zabić, a nie, że go bijesz z latarki.
No ale chłopy, po to jest latarka, żeby się bronić chyba, co?
<laughs>
Ale w sumie to jest pytopalnie.
Nie, bo latarka służy do tego, jak masz ciemno, to masz coś świecić.
Ale... I to, chodzi o to, żeby...
Latarka służy do tego.
Mówiłem o tym, żeby nie zabijać się na respie, a nie żeby ogólnie. Na od razu ten, lecieć na...
O nie! Ja jestem na respie jego!
Ale ogólnie też.
Nie biegnij w tamtą stronę! Leć w drugą, leć w drugą, leć w drugą! Kto pobiegł do niego na respa? Teraz zaraz zginie. Ja byłem na jego respie, o nie.
Uciekam! Uciekam! Uciekam!
Biernat!
Uciekam!
Biernat, biegnij!
Uciekłem, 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 uciekłem! Uciekłem, uciekłem! Uciekłem mu! Nie, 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 zostaw mnie!
<laughs>
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Jak biegł przez całą mapę.
O, fajnie, że na spektatorze jest ten.
Biernat, weź mnie spektuj.
Telewizor.
Weź mnie spektuj.
Tak.
Czekaj. V. Nie, nie V. To teraz, a to jest dziku. To teraz?
I ktoś nie?
To jest Matnuw. To jest i tutaj i tu. No jest.
Boże, tu nic nie widać.
No.
Po to masz latarkę pod E.
No.
Mam serial.
Biernat, to będzie dobra kampa? Nie, tu się nie da wejść, kurde.
Tak. Do ściany cię przytul.
Dobra.
W skrócie.
Pa, pa, pa.
Uff, jeszcze dwóch.
Tu.
O tu, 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 tu. Nie tu. Tam.
Ale gituwa. Dobra. O, teraz.
Oho.
<laughs>
Ora, teraz idę obserwować zielonego.
On ma jeszcze minutę.
Dziku jak chodzi.
A on świeci tą latarką, czy nie? Bo jakby...
Ta, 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 ta.
Ok.
O nie!
Jest!
Nie ma mnie tu! Nie!
Uciekł mi.
Dobra, uciekł.
Oho.
To co zamiast, jakbyś nie miał latarki, jest łatwiej dla mnie. Znaczy trudniej.
<laughs> Jak się ukrył!
A kto się ukrył, ja?
Dziku! Latarką ze świeć!
Nie! Nie! Za późno uciekł. Zacząłem uciekać, za późno.
Boże, nic nie widać. Kto jeszcze został?
Dziku, tak.
Gexter gdzieś.
A więc Gexter ma dobrą kryjówkę.
Nie znajdziesz jej.
Go, raczej.
Na pewno.
Nie znajdziesz go.
W kiblu jest podpowiedź. Żartuję. Oho.
On obok mnie przebiegł! Słyszałem jego strzał!
Masz go!
Siema!
Aha! Pierwszy!
Aha, to ja...
Aha, łatwo.
Aha, dobra, to ja myślałem, że ja jakby już wygrałem, a to co ja miałem robić?
Nie, nie, to musisz
Zabić mnie, bo
Myślałem,
Musiałeś go
ten,
miałeś
że
zabić.
zabić.
strzelbę, dostałeś.
broń.
Byliśmy.
Aha, serio?
Dostałeś strzelbę.
Mhm.
Ale popsułem, sorry.
Ej, dobra, bym był tym oprawcą, S.
Nie, wygrany zawsze jest. Więc znowu ja, powtórka z rozrywki, panowie. <laughs>
Co?
Bo zawsze wygrany. Przed chwilą jak ten, znaczy wcześniej jak mnie zabił przecież Matnuw, to on był. I później ja go zabiłem i znowu ja byłem.
No.
Aha, dobra.
A no to dobra, to walę cię z
Dobra.
Nie, ale nie bijemy, kurde, no.
Powiedzieli, że
To
Na respie nie.
ja go mam zabić.
ostatni, kto zostaje, nie chwalić latarki. Czy ogólnie?
Co?
Deliver, trzeba było powiedzieć, że ja go mam zabić.
Nie wiedziałem, co ty robisz, nie
Nie no, ja myślę, że dopiero gdy jest takie, można powiedzieć, spotkanie już...
face to face.
Tak, dokładnie.
To jest.
To wtedy dopiero, że już można się bronić, bo
Ale nie, no tak na dzika wyskoczysz i to się...
na respie i tak na otwartym terenie bez sensu, jak dla mnie.
Ej, nawet cię schowamy w jednej.
Boże, nie wiem gdzie jestem.
Ja też.
No co ty nie powiesz, dziku?
Już ten wystartował?
Ta.
Ta. No to jak my chyba.
Znowu mam taką miejscówę.
Ja nie mogę żadnej znaleźć.
Ja patrzę na
Co to
A to...
minimapę tylko, bo nic nie widzę.
było? <laughs> Z kimś się wyminąłem.
Ja na minimapę patrzę, bo nie widzę niczego. Biegnę na ślepo, po minimapie tylko patrzę.
Nie! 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 I myślałem, że go widzę, tak! O nie!
Koniec, ty zginąłeś na moich oczach! O nie!
O nie! Ale najgorzej ktoś zrobi. Nie będę mówił kto i jak i gdzie i dlaczego.
Kacper...
Gdzie?
Dawaj go! Blisko byłeś.
A Kacper to jest taki sadkę, bo ja ci chciałem powiedzieć cześć Kacper, to nagle wyrwałeś takiego tapusa.
Ej, wiesz, że właśnie się sprzedałeś?
No.
Dobra. Spectate Zielony Dzik.
No i tak... Weźcie mnie spektujcie i mówcie, czy idzie. Bo ja tu gówno widzę.
Nie można tak.
Nie.
Ja nie można. Ale beczunia byłoby. Ej, szkoda, że my nie widzimy, gdzie on jest.
30. Jeszcze minutę 20.
Jeszcze minutę i może się napierdalać.
Kampimy się, panowie.
Co się śmiejesz?
<laughs> No i oszukałem go. S? To się troluje.
Nie, ale tak serio to nie oszukałeś go, bo jest blisko.
O!
<laughs> Nie!
<laughs>
Cię stuka.
Stuka,
Ej, ja mam pytanie, ja go teraz mogę walić tą latarką, czy nie?
Nawal go, nawal ktoś go.
Nie.
Możesz.
Możesz.
O tak,
Jak
Jeżeli...
możesz.
daję minutę, to tak.
Nie trafiłem!
No ten... Jest, jest.
No nie mogłem zrobić uniku, kurczę. Brawo, Gexter, brawo!
Ale ten wiersz nie trafiony.
Brawo, Gexter.
Gexter będzie, tak? Teraz.
Ta.
No ja chyba będę impostorem.
Impostor.
W sumie to jest taki Among trochę, tylko wiesz, kto zabija.
No to prawda.
Tak.
No.
Ale dziku, jak ty mnie nie widziałeś, ja tego nie rozumiem.
To jest bardziej chowany niż ten.
Powiem ci, tu nic nie widać. Naprawdę.
<laughs>
I ja staram się bez latarki biegać, bo jak przeciwnik mnie zobaczy, łatwo może zabić.
Znaczy, zabić się nie może, tylko łatwo cię schować.
Bo jak już raz cię uderzy z latarki, to wtedy nie masz szansy na ucieczkę.
Ale jakby oni cię nie mogą zabijać z latarki, oni mogą tylko uciekać, a jak na przykład ja sam zostanę, to mogę zabić.
Jak to?
No tak.
Co?
No tak.
No.
A ty?
Dobra, ja muszę zabić tego, co nie?
A to jakieś zasady tu są inne niż zawsze? <laughs>
<laughs>
Ja nawet nie wiedziałem, że
Co?
Nie, po prostu się nawalamy i tyle, chłopaki, dawać.
tak jest, bo
Robimy.
ogólnie ja mówiłem, że na respie ten, żeby nie zabijać.
To można się zabijać?
No myślę, że tak, no Matnuw też wcześniej na mnie polował.
Ale trzeba
Znaczy on to chyba nie wiedział.
A.
To nie, to wcześniej było ten, na samym początku, a potem już do mnie strzelałeś, to się broniłem. Ale odejdź, dobra?
trochę shotgun.
Przesadkę, że ktoś na mnie świeci latarką.
Ja chyba wiem kto.
O!
Ty chamie, zostaw mnie!
O! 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 O!
Czekaj, to można się zabijać?
Face to face tak.
Rozgrywka zwycięstwa.
Jeżeli tak.
Co? A tu już koniec? A no dobra, to dziękujemy w takim razie za
Ej,
15 koła?
oglądanie. No i do kolejnego.
dziękujemy za gierkę, wiadomo. No i next.
Cześć, cześć.